Dzień dobry, dzień dobry. Nadusia chce się pokazać. My dzisiaj stwierdziłyśmy, że robimy sobie shopping day. <laughs> Idziemy kupować, bo słuchajcie, zwiedzanie odłożyłyśmy. No nie da rady. Tak jak w jednym z filmów Wam wspomniałam, za gorąco. Po prostu topi się chodnik pod nami, takie jest wrażenie. Więc ze zwiedzania nici. Także idziemy zobaczyć, co fajnego mają w sklepach. Są wyprzedaże letnie, więc proszę bardzo. Jeśli chodzi o baseny, bo właśnie jesteśmy, słuchajcie, po kolacji, tam jemy kolację. Spójrzcie, ile ludzi. Ale tutaj, zobaczcie, przepiękny widok już. Do 19 możemy korzystać właśnie z basenów. Są dwa, to jest ten główny, jak widzicie, dość duży. Tam dalej jest taki brodzik mniejszy dla dzieci. No i full leżaków. Leżaki tak naprawdę po samą plażę. Plaża niestety nie jest zbyt ładna, pokazywałam Wam na Instagramie, tutaj pewnie na przebitkach też widzieliście. Plaża jest po prostu taka, taka skalista, bo nawet nie kamienista, więc no ciężko by było tam leżeć i odpoczywać i się opalać, więc generalnie wieczorem, tak jak teraz, chodzimy po prostu na spacery wzdłuż morza. No a generalnie właśnie jeżeli chcemy popływać i się poopalać, to korzystamy właśnie z leżaków. My natomiast częściej korzystamy z basenu takiego mniejszego i później Wam go pokażę. Restaurację tak szybciutko widzieliście, tak jak mówię, jest pełna teraz gości, a to jest właśnie restauracja główna, na której wydają śniadania i kolacje. Tutaj natomiast w ciągu dnia mamy przekąski, lunch, no i to wszystko jest na dworze, pod parasolami, jakby wiecie, z drugiej strony, o, leżaków. Tak więc w tym miejscu mamy również dużo, dużo jedzonka. I to jest zdecydowanie czas, kiedy kotki też pojadły, bo pokręciły się przy stolikach, ludzie ich dokarmili. Tak! I leżą sobie, zobaczcie, nawet na leżakach, tak jak w przypadku tego kotka i nawet na stolikach, tak jak w przypadku tego kotka. Także wszyscy zadowoleni. Syczą, tak, żeby za blisko nie podchodzić. No dobra, to idziemy, nie będziemy zaburzać im odpoczynku. Szybko robi się tutaj też ciemno i zapomniałam Wam powiedzieć w ostatnim filmie, że mamy tutaj godzinę różnicy pomiędzy Polską, czyli tutaj jest godzinka później, u nas jest aktualnie po 6, tutaj już jest po 7, no i jak widzicie słońce zachodzi, po 20 jest praktycznie ciemno, także tak to wygląda.
Zacznę Wam pokazywać, co my kupiłyśmy ciekawego i powiem Wam szczerze, że gdyby nie to, że mamy bagaż rejestrowany, pewnie nie skusiłybyśmy się na aż tak duże zakupy, a tak postanowiłyśmy obkupić sporo bliskich, siebie przy okazji. I tutaj zacznę od lodówki, taką mamy śmieszną, maleńką lodówkę. Mamy tutaj czekolady, kupiłyśmy też torbę termiczną, żeby to wszystko fajnie, wiecie, tam przewieźć. O, jakieś takie, wiecie, tutejsze różne czekoladki. Nadusia wybrała sobie oczywiście Kinder Joy, ale na bieżąco je zjada, <laughs> więc pewnie z nami nie wrócą. Mamy też troszkę takich serków halloumi, chyba 3 sztuki z tego co pamiętam. Albo dwie, nie wiem, zaraz zobaczymy. Mamy też ser kozi, bo to są, słuchajcie, sery, które koniecznie musimy tutaj wypróbować. Tak widziałam w tych przewodnikach wszystkich turystycznych, że polecają. Tutaj, o, jeszcze taki serek halloumi. Tego to jest w ogóle kilogram, <laughs> moi drodzy, także moja mama tu poszalała. Ja serowa nie jestem za bardzo. O, i drugi taki. To jest taka przekąska, którą jemy sobie tutaj na miejscu i właśnie na miejscu w takim sklepiku. To są takie smaczki, jakby to powiedzieć, nie wiem, przekąski, o, kokosowe. Bardzo, bardzo dobre. I to chyba tyle, co tutaj mamy w tej lodówce właśnie. Lecimy sobie dalej. Z takich przekąsek, których nie widziałam u nas, wzięłam, zobaczcie, chipsy o smaku oregano. Tutaj troszkę takich pamiąteczek drobnych i też troszkę rzeczy do jedzenia, zaraz Wam pokażę. Nadusia wybrała sobie taki oto portfelik. Tutaj mam 3 takie ładne białe ściereczki. Jedna dla mnie, jedna dla mamy, a trzecia na prezent. No drogie, wiecie, ceny i tak dalej, ale to nasze pierwsze takie fajne wakacje, więc stwierdziłyśmy, że bierzemy, co się, słuchajcie, spodoba. Tutaj wzięłam takie cukierki, zobaczcie, o smaku uzo. No zobaczymy. Ja pomyślałam, że wezmę je do pracy, także przetestujemy w pracy, czy to w ogóle jest dobre. To są takie twarde cukierki. Tutaj mama też wybrała troszkę przypraw. Mamy przyprawę do omleta i mamy bazylię i tutaj chyba też ta, tak, do omleta właśnie. Ta przekąska kokosowa, którą Wam pokazywałam, ale w formie takiego, zobaczcie, batonika. Można samodzielnie to rozkroić i to będzie też na prezent. I kolejne rzeczy na prezent już Wam pokazuję. Mamy takie długopisy, bo to wiecie, jakimś dzieciom, żeby porozdawać i tak dalej. Bliskim dzieciom oczywiście. Nadusia dla swoich przyjaciółek powybierała, zobaczcie, Takie pierścionki z kotkami. Wiadomo, kotki są tutaj mega, mega popularne. I jeszcze mam, bo to będzie, słuchajcie, też na prezent, taką kulę właśnie. Znam kolekcjonerkę właśnie takich kul, dlatego wzięłam. I mam też coś dla Was, moi drodzy. Mam dla Was pocztówkę z miejsca, w którym jesteśmy, z hotelu, w którym jesteśmy oraz magnes. I umówmy się, że aby otrzymać ode mnie właśnie taką pamiątkę, my tutaj z Nadusią wypiszemy dla Was kartkę, Nadusia pewnie coś też fajnego namaluje. No i właśnie ten duecik by do którejś z Was pojechał. Oczywiście ja to już wyślę z Polski, żeby <laughs> na 100% doszło. Zostawcie komentarz jakikolwiek, ale jeżeli nie chcecie brać udziału w tym losowaniu, napiszcie po prostu w nawiasie nie chcę prezentu. A jeżeli chcecie, to po prostu jakikolwiek komentarz i wtedy wylosujemy sobie zwycięzcę, bo oczywiście ja zdaję sobie sprawę, że nie każdy właśnie chce brać udział w jakichś tam rozdaniach i tak dalej. Ja wysyłam też do paczkomatu, moi drodzy, także mi nie musicie absolutnie podawać swojego adresu, ale to już tak, wiecie, dogadamy po wygranej. No więc to jest, moi drodzy, dla Was. A teraz takie konkretniejsze zakupy właśnie z wczoraj, z centrum handlowego, z galerii handlowej. Tutaj mamy 10 takich mydełek i to też rozdamy swoim koleżankom, mama swoim, ja swoim. Oliwkowe, arganowe, jeszcze było chyba jedno, ale słuchajcie, coś nie mogę go namierzyć. Aha, aloesem. O, także takie trzy rodzaje. I powiem Wam szczerze, że one wychodziły naprawdę super cenowo, bo właśnie gdy się brało 5, to płaciło się za 4, więc stwierdziłyśmy, dobra, tak jak mówię, pierwsze wakacje będziemy obdarowywać. I tutaj sporo rzeczy dla mojej Nadusi. Kupiłyśmy jej w Marks and Spencer taką piżamkę z Bluey i ona kosztowała po obniżce już i tak dość sporo, bo 17 euro. Normalna jej cena to była 25. To, co będę miała na metkach, to Wam ceny podam. No ale Bluey musi być, więc Nadusia będzie miała taką piżamkę. Kupiłam jej też taki t-shirt z Tommy'ego Hilfigera w jakimś takim outlecie ciuszków dziecięcych i on tutaj ma cenę, słuchajcie, 26 euro, ale na niego było minus 40%, więc będzie Nadusia miała taką fajną koszulkę. I później to już tylko Zara.
I w Zarze moja mama wybrała taką parkę, narzutkę. No tu jej nie będzie jakoś super widać, ale ja przypuszczam, że nie raz i nie dwa od mamy ją pożyczę. Już nie brałyśmy dwóch tych samych, żeby po prostu móc się nią dzielić. Zobaczcie, taka jej cena była, ale fajny kolor. Więc to kupiłyśmy sobie z mamą po buteleczce perfum. Taka firma. I to są zamienniki drogich perfum, więc uznałyśmy, że wypróbujemy. Nie pamiętam, słuchajcie, jaki to jest odpowiednik, ale bardzo świeży, taki lekki zapach. Wzięłyśmy sobie 30 ml buteleczki i wzięłyśmy ten sam. I co? I to chyba wszystko. Tak, wszystko dla Nadusi, więc już Wam po kolei też pokazuję. Wszystko z Zary. Ceny na wyprzedaży moim zdaniem dużo lepsze niż u nas. I mamy tak, taką fajną spódniczkę. Na jesień będzie idealna, bo ona jest taka naprawdę fajna, cieplutka. Cena 5 euro. Tutaj prześwietna bluza i powiem Wam szczerze, że ja ją oglądałam na naszych wyprzedażach w Polsce, ale jakoś tak się nie zdecydowałam. Też te inne ubrania, które mi się podobały, nie było rozmiarówki, więc nie złożyłam finalnie zamówienia. A tu proszę bardzo, udało się upolować i to w cenie też właśnie 5 euro. Ona jest taka dość duża, bo to jest na 8-9 lat, 1,30 m, ale wydaje mi się, że powinna być w porządku. Nawet jeżeli nie, to będzie taka, wiecie, oversize po prostu, nie taka dopasowana. Nadusia wybrała sobie jeszcze taki topik. On jest taki, no powiedzmy, dłuższy crop top. Bardzo jej się spodobał. I to była nowa kolekcja, 6,95 kosztował. Tutaj wzięłyśmy taką fajną koszulkę za 3 euro. O, zobaczcie. Świetna. Jeszcze sobie w niej latem pochodzi. Tu się coś nam urwało, nie wiem. Tu mamy z kolei taką bluzkę na długi rękawek. Ona jest w takim delikatnie zielonym kolorze. Cena 3 euro. I ostatnia rzecz chyba z tych zakupów to taka oto też spódniczka, nawet słuchajcie, do jakichś galowych strojów, czego w szkole na pewno będzie, wiecie, sporo potrzeba. O, ciemny, głęboki granat na gumce. 5 euro. O, widać? Widać. No, także takie, słuchajcie, zakupy. Tak jak mówię, zdecydowałyśmy się na nie tylko dlatego, że mamy walizkę i spokojnie możemy jeszcze w nią właśnie doładować, bo całość nie ważyła 20 kg, jak tu jechałyśmy. No bo właśnie nastawiłyśmy się, że jak coś nam się spodoba, to weźmiemy, więc słuchajcie, Naduśka obkupiona.
No i słuchajcie, wakacje, wakacje po wakacjach. Ten rozgardiaż zaczęłam już troszeczkę tutaj, jak widzicie, rozpakowywać. Już pranie nawet wstawiłam pierwsze, także działam dalej. Życzcie mi powodzenia. Nienawidzę tego robić, dlatego robię to praktycznie od razu, jak wrócę. Nie zrobiłam od razu, bo poszłyśmy, wiecie, <laughs> spać. Było późno, jakoś o 10, przed 10 byłyśmy w domku. Poszłyśmy, słuchajcie, spać, a od rana działam z tym tematem. Kochani, ja tak rozpakowuję walizkę i widzę rzeczy, których Wam nie pokazałam, o których po prostu zapomniałam, że kupiłyśmy, gdzieś były po prostu obok. Kupiłyśmy, słuchajcie, takie oliwy malutkie, one mają ile? 250 ml w puszkach, więc one będą, słuchajcie, takie właśnie na prezenty. Dla siebie wzięłyśmy z kolei taką, 500 ml, również w takiej puszce, tylko w innym kształcie i one tylko dwie, wiecie, wzięłyśmy tylko dwie, no bo <laughs> no właśnie, chodziło o tą wagę w bagażu. I jeszcze kupiłyśmy takie trunki. Uwaga, teraz 18+ tylko, widzowie. Takie, proszę bardzo, to chyba było uzo. Tak mi się wydaje, ale zobaczcie, jaka siekiera. No po prostu, więc takie truneczki będą też na prezent. Ile to ma? 200 chyba mililitrów. I tak samo takie właśnie małe piwka, również takie 200 mililitrowe, żeby sobie właśnie można było skosztować. No, to jest wszystko to, o czym, tak jak mówię, gdzieś tam zapomniałam. Gdzieś to było indziej najwyraźniej i tego w tym moim zbiorczym haulu nie pokazałam.
I kochani, mamy nasze ulubione tło, czyli moją kuchnię. Tak, zrobiłam wszystko, słuchajcie, dzisiaj wleciały dwa prania, więcej już nie dam rady, bo nie mam gdzie tego rozwiesić. Wyrobiłam się ze wszystkim, bagaże powyciągane, tak jak Wam mówiłam, ja lubię to zrobić zaraz po przyjeździe, nie lubię, jak mi to leży wszystko. Wiem, że są dwie grupy ludzi, właśnie ci, którzy rozpakowują się zaraz po wyjeździe i ci, którym to nie przeszkadza i może to leżeć tygodniami. No ja należę do tej pierwszej zdecydowanie. I moi drodzy, teraz będę lecieć na działkę, wysprzątać tam i przygotować wszystko na niespodziankę, czyli urodziny mojej córki. Ona naprawdę niczego nie wie, niczego się nie domyśla, więc będzie naprawdę zaskoczona, mam nadzieję, zadowolona. No i właśnie przede wszystkim spędzi ten czas z bliskimi, z tortem. No, także kochani, super. Mam, słuchajcie, jeden problem, ale widzę, że w kamerze całkiem dobrze to wygląda. Gorzej było, słuchajcie, rano.
Bo teraz muszę mocniej przyciemniać podkład. Jednak ciało się opaliło, twarzy ja w ogóle nie opalam, jakby wiecie, co chwilkę po prostu SPF 50 i co chwilę, i co chwilę, żeby nic mi się tutaj właśnie nie opaliło. Nie lubię efektu, jak mam właśnie opaloną cerę, później no jednak tych niespodzianek znacznie więcej mi wyskakuje w momencie, kiedy opalenizna schodzi, więc nie robię tego. Ale też, no nie ukrywam, jakby chcę uniknąć zmarszczek <laughs> i pewnych różnych tam, wiecie, nieprzyjemności związanych właśnie z ekspozycją na słońce. W każdym razie ciało opalone niesamowicie, pomimo że też wszędzie tak naprawdę cały czas było smarowane 50. Skóra nie schodzi, nigdzie się, wiecie, nie poparzyłam i to jest super, więc wiem, że na pewno dobrze tego wszystkiego pilnowałam. Ja mam taką skórę, która bardzo ciężko się opala, no i generalnie bardzo szybko się spala na słońcu, wynikiem czego właśnie później jest to schodzenie skóry, pieczenie, ból, jak tylko gdzieś, wiecie, za mocno się opalę. No, w każdym razie, słuchajcie, muszę kombinować, żeby teraz przyciemniać każdy jeden podkład. No, każdy jeden, ale powiedziałam, mam dwa. I obydwa są na ten moment za jasne, ale mam taki bardzo ciemny podkład z Lirene, to jest taki mój tik. Kupujemy, słuchajcie, najtańszy podkład ever, po prostu byle jaki. No i przyciemniamy nim nasz ulubiony podkład. Oczywiście może to być ten sam podkład w ciemniejszym odcieniu, można to mieszać, tak dalej, tak dalej. Ale żeby właśnie nie kupować stricte odcienia, tylko w momencie jak jesteśmy opaleni, można w ten sposób sobie też fajnie przyciemnić nasz podkład. A więc przyciemniam i kombinuję i mi się wydaje, że już jest, wiecie, za ciemny, a jeszcze jednak faktycznie można trochę bardziej, no więc tak eksperymentuję. Tak naprawdę to jest mój drugi eksperyment z doborem koloru, dlatego że wczoraj się tylko pomalowałam na drogę, na powrót. Wcześniej tam na miejscu w ogóle nie używałam kolorówki, tak jak Wam wspomniałam. No i dzisiaj rano ten makijaż też nałożyłam. Ale widzę, że dzisiaj zdecydowanie lepiej mi to wyszło niż wczoraj, bo naprawdę wczoraj miałam, słuchajcie, po prostu białą twarz. Więc tak, takie wyzwanie. Dobra, nie przedłużam, kochani, kończymy. Teraz będziemy sobie już lecieli z domowymi vlogami, codziennymi vlogami. Koniec o podróżach, koniec wakacji, czas wracać do rzeczywistości, więc moi drodzy, tym akcentem kończę. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, dziękuję pięknie za to, że jesteście, za wszystkie wiadomości, za wszystko to, co się cały czas tutaj działo na kanale, pomimo mojego takiego właśnie urlopu i braku filmów, ale tak jak powiedziałam, na Instagramie byłam cały czas z Wami. Zachęcam, jeżeli ktoś jeszcze mnie tam nie obserwuje, to zapraszam serdecznie. Instastory można sobie podglądać. Często jest tam coś, czego nie ma tutaj, więc no myślę, że to tak fajnie i ciekawie dla nas. Dziękuję raz jeszcze, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie.